Cześć, witamy serdecznie w kanale Innymi Oczami, tu Paulina i Kaspi, tak? Dzisiaj otwieramy oczko, 21 okienko. Kaspi mówi halo, wita się z wami, mówi wam cześć po niemiecku, zawsze mówi halo, tak? Tak czy nie? Tak. Zaczynamy od naszych herbatek. Herbatka dla mamy. Dzisiaj 21 grudzień. Dobrze mówię? Tak, nie pomyliłam się. Pierwsza herbatka dla mamy. Co tu mamy za herbatkę? Chai tea. Pokaż. Szoko. Szoko, szoko. I dla taty herbatka. O, o. Co to będzie? Pokaż. Z koprem włoskim. Z koprem włoskim. Trochę daleko mamy ten, żeby to pokazać, ale to nic nie robi. Dla mamy 21 okienko z Bali. Gdzie jest 21 okienko? Tu. Brawo. I wyciągnij to, co tu jest. Ojejku, drzwi rozwaliłam znowu. I pokaż, co tam jest. Wiecie co? Chciałam mieć dzisiaj takie coś do włosów, żeby sobie zrobić. Patrzcie. Maska do włosów. To sobie życzyłam na dziś. Cieszę się. Kalendarz z Mario 21. Tutaj. Otwieramy. Tadam, tadam. Ło, wyleciało. Co tam masz? Zjedzone. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Kalendarz Ali 21. Okienko numer 21. Tadam, tadam, będzie... A, już widzę. Widzisz? Tutaj jest. Brawo! I fajna czekoladka dla Kacperka. Kacperek się cieszy. Nie wiem, czy widzieliście, ale na shorta wrzuciłam tego grzyba, co Kacper nam zrobił na święta, na prezent. Już go odpakowaliśmy, bo już było wpół otwarte. Więc bardzo się cieszymy. Będzie jako dekoracja jesienna. Teraz widnieje w naszej dekoracji zimowej jako zimowy grzyb. Ale no, wiecie, bo już mi się nie chciało schodzić do piwnicy, żeby włożyć go do jesiennych dekoracji. Na razie widnieje jako zimowy grzyb. 21 okienko z minionków.
Gdzie mamy 21, Kacperku? Wszystko widzę, ale 21 nie widzę. A, tu jest. Ja już widzę. No i? Tu ci podpowiem. Trzymaj. Bo zaś wyskoczy. Proszę. I taki minionek w środku. Coraz bliżej święta, 21 okienko dla taty z Balei seria męska. Tu mamy, o, ja już widzę od razu 21. Patrz, oczko, gdzie jest oczko? 21. Szukaj na dole, Kaspi. Nie tu na dole. Tu, patrz. Otworzymy. Ojejku, jejku. Wyciągnij. Nie zdążyłam przeczytać, co to jest właściwie. Pokaż. Poczekajcie. Krem do rąk. A Robert sobie właśnie kiedyś życzył krem do rąk męski, więc będzie mieć krem do rąk męski. Super. To. Mamy dla Maniego numer 21. Na naszego Manika. Mani będzie mieć dobroci do jedzenia. A ja nie widzę tu 21. Widzę 12, 18. Oj, tu jest na samej górze, patrz. Tu. Tu jest 21, tylko z której strony się otwiera? Wyciągnij. Saszetka, Knabbertaschen. Ojejku. Oder Knabbersterne oder was auch immer. Albo chrupiące gwiazdki, albo nie wiadomo co właściwie. To co jest. To są dziki cielak i to będą gwiazdki. Dziki cielak z gwiazdkami. <laughs> Fajnie mi się powiedziało. Teraz mamy książeczkę numer 21. Pixie. Kacpi je bardzo lubi, lubi je bardzo czytać. Razem ze mną, tak? Skup się.
Brawo! Otwórz. To już dasz radę. Mocno, Kaspi, Kaspi. O! Pomóc ci? Albo dasz radę. Dasz radę. Mocno, ciągnij, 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 ciągnij. A! Wspaniały, o wspaniałym warsztacie czekoladowym. To mi się kojarzy z Charlie Fabryka Czekolady. Właściwie wczoraj leciał na niemieckiej telewizji. Wiecie co? Nie wiedziałam, co wczoraj w ogóle w telewizji obejrzeć. Tak sobie skakałam po programach. W końcu mnie zaciekawił niemiecki serial, pierwszy raz w życiu. I obejrzałam dwa odcinki. Nawet było ciekawe, także nigdy nie jestem za jakimiś serialami typowo niemieckimi, ale jakoś wczoraj ten serial mnie zaciekawił. To się nazywało Świat Rity czy coś takiego, ale bardzo śmieszny serial. Okej. I Lego numer 21. Co to będzie? La, la, la. Gdzie jest to Lego 21, Kaspi? No, raz, dwa, trzy, 21. Szukaj na górze. Tu. Wygląda jak brytyjski, z tej gwardii brytyjskiej. Patrzcie. Gwardii Korony Brytyjskiej. Ten pan. Tak? To będziesz mieć pana. No to tyle by było. Tak, dzisiaj trochę posprzątałam, trochę różnych rzeczy porobiłam, zmieniłam pościel. Cały czas piorę od wczoraj, no bo mi się trochę prania nazbierało. Nie, od przedwczoraj właściwie piorę. Wczoraj mi trochę powysychało, wczoraj nie prałam, albo od czwartku piorę, już nie pamiętam, ale wiecie, jest tyle do roboty, a tu jeszcze święta przed nami. Także życzymy Wam miłego weekendu, do zobaczenia, cześć!